Mam do was pewną informację. Dobra, zaraz przyjdziemy. Ta informacja jest dosyć, nie wiem, taka fajna dosyć, bo przedstawia o weryfikowaniu konta. Dokładnie. Zweryfikowane konto. Czas powiedzieć o tym drzewie. Drzewo, mam zweryfikowane konto.
Masz zweryfikowane konto? Zapytaj, ale fajnie, zapytaj zielonego o to.
Zielony, mam zweryfikowane konto. Co? Zweryfikowane konto masz? To ja że cię zastrzelę moim hiper duper super duper duper pistoletem. No właśnie taka była reakcja moich przyjaciół na moje zweryfikowane konto. A wy w sumie para.